Witam bardzo serdecznie w setnym filmie na tym kanale. Jest to film podsumowujący. Pierwsza rzecz, na której chciałem się skupić, to motywacja, czyli dlaczego nagrywam te filmy. Nagrywam te filmy, ponieważ interesują mnie rzeczy, o których mówię w tych filmach. Nagrywam te filmy, ponieważ jest taka możliwość. Jest możliwość nagrywania filmów, nagrywania różnego rodzaju materiałów i jest możliwość umieszczania tego na YouTube. I dlatego ja korzystam z tych możliwości i umieszczam te filmy na YouTube. Czyli kręcę filmy o tym, co mnie interesuje. Każdego człowieka coś interesuje i w pewnym sensie każdy człowiek powinien nagrywać materiały na temat, który go interesuje, dlatego, bo go interesuje, i każdy człowiek w pewnym sensie powinien umieszczać takie filmy na YouTube po to, aby mieć te filmy jakoś w uporządkowany sposób zapisane, aby móc sobie do każdego filmu, kiedy tylko chce, sobie wrócić, oraz powinien wstawiać te filmy po to, aby inni ludzie mogli również te filmy zobaczyć. I nie ma żadnych przeciwwskazań, nie ma żadnych argumentów, które mówiłyby: nie wstawiaj filmów na YouTube na temat, który Ciebie interesuje. Jeżeli jest jakiś temat, który Ciebie interesuje, to najprawdopodobniej przyjemność sprawiłoby Ci nagrywanie materiałów na ten temat i umieszczanie ich na YouTube. Ok, więc to jest moty- moja motywacja do nagrywania tych filmów. Interesują mnie rzeczy, o których mówię w tych filmach, więc nagrywam materiały na ten temat. Dlatego je nagrywam, bo interesują mnie te rzeczy. Więc jeżeli interesują mnie jakieś rzeczy, to chcę coś z nimi zrobić, gdzieś je dać. No i właśnie to jest to, co z nimi robię. Nagrywam je, daję je na YouTube. Tyle. Dwa. Przeszłość kanału. Czyli co do tej pory znalazło się na tym kanale, co do tej pory na nim jest. Więc do tej pory na tym kanale są, e, są analizy filmów, z których wyciągam różne wartościowe, życiowe wnioski. Poza tym na tym kanale są materiały o relacjach damsko-męskich.
Przy czym głównie skupiam się w tych materiałach na poznawaniu kobiet poprzez zagadywanie obcych kobiet. I trzecia rzecz to powiedziałbym, że są na tym kanale materiały na temat rozwoju wewnętrznego, osobistego, coś takiego. Wydaje mi się, że najwięcej materiałów jest na temat relacji damsko-męskich i można by powiedzieć, że na chwilę obecną kanał ten głównie kojarzy się z, z relacjami damsko-męskimi. Yy, I dokładna historia wygląda tak, że zacząłem nagrywać materiały, yy, na, które były analizami filmów. Nagrałem kilka takich analiz filmów i to były tylko i wyłącznie nagrania audio i dodawałem do nich prezentacje. Muszę powiedzieć, że bardzo lubiłem te prezentacje, bardzo były fajne i chętnie bym do nich wrócił w jakiejś rozbudowanej formie. Później pojawiły się materiały również typowo tylko rozwojowe. Kilka takich materiałów się pojawiło, typowo rozwojowych. I później pojawiły się materiały o relacjach damsko-męskich. Przy czym na początku materiały te były tylko audio, a później pojawiły się w formie wideo również. I przez bardzo długi czas y, takie materiały um, wideo um, o relacjach damsko-męskich umieszczałem przez długi czas na tym kanale. W pewnym momencie przeewoluowało to w materiały o rozwoju y, osobistym. Czyli nagle, nagle zacząłem robić materiały o rozwoju osobistym. Materiały o relacjach damsko-męskich oczywiście w dużej mierze łączą się z materiałami o rozwoju wewnętrznym, osobistym i, i do bardzo niedawna takie materiały powstawały i kilka ostatnich moich materiałów to są znowu nagle analizy filmów. Także powiedziałbym głównie, że to, co do tej pory zostało stworzone na tym kanale, wszystko to dotyka gdzieś po prostu z kwestii rozwoju wewnętrznego. Rozwoju, najogólniej mówiąc. Ponieważ nawet te analizy filmów są skupione na tym, aby wyciągnąć z tych filmów jakąś określoną, konkretną wartość dla naszego życia. Czyli celem głównym tego kanału dotychczas był po prostu rozwój. I powiem więcej, rozwój, powiem szczerze, z mojej perspektywy brzmi bardzo kiepsko. W sensie, no, rozwój to jest takie słowo bardzo często używane i tak dokładnie być może nawet nie wiadomo, co to oznacza, ponieważ każdy człowiek może jakoś to inaczej rozumieć. Jednak yy, mimo że Ten wyraz rozwój jest taki, powiedziałbym, bardzo mainstreamowy, to bardzo on nie pasuje do mojej osoby, ponieważ ja nie jestem osobą mainstreamową, ale mimo to zostanę przy słowie rozwój, ponieważ ten kanał rzeczywiście o tym jest, o rozwoju. Dlatego tak to zostawię. Mm, Okej, więc, więc dotychczas takie materiały będą tworzone, co więcej, takie materiały będą tworzone, więc przechodzimy do punktu numer trzy, przyszłość kanału. Ten kanał będzie w przyszłości wyglądał tak, że po prostu będą tutaj w dalszym ciągu wstawiane filmy. Muszę powiedzieć jeszcze, że dotychczas na dzień dzisiejszy wstawiam codziennie jeden film. Jeden film na ten kanał jest wstawiany codziennie od przeszło osiemdziesięciu dni. Dzień w dzień wstawiam kolejny film. I, i to i wygląda tak, że y, mam w planach dalej to kontynuować i dalej umieszczać tutaj materiały takie, jak umieszczałem dotychczas. Czyli materiały dotyczące rozwoju, gdzieś tam filozofii, metafizyki, relacji damsko-męskich, filmów i tak dalej, i tak dalej. Ym, oczywiście wydaje mi się, że jakoś głęboko specjalnie nie poruszyłem filozofii, metafizyki, ale najogólniej mówiąc, też oczywiście na moim kanale jest dużo psychologii, no i ogólniej mówiąc, mm, ciężko jest zgłębić jakiś temat dostatecznie i ostatecznie, ponieważ te tematy są bardzo głębokie i tak naprawdę można o nich mówić w nieskończoność. Tak czy siak, jeśli chodzi o przyszłość kanału, to będą się tutaj dalej pojawiały filmiki rozwojowe, prawdopodobnie będą się pojawiały jakieś prezentacje, tak jak na początku y, istnienia tego kanału pojawiały się prezentacje, filmiki były w formie prezentacji, było audio tylko dostępne. Ym, nie było mnie widać <laughs> na tych filmikach, więc prawdopodobnie do niektórych filmików oczywiście wróci forma prezentacji, ponieważ chcę zrobić jakąś rozbudowaną prezentację na jakieś tam tematy, żeby było bardziej szczegółowo, bardziej zaawansowanie, żeby to, co będę robił, było po prostu głębsze, dłuższe. Kolejna rzecz ważna, którą na pewno planuję zrobić, dłuższe materiały. Będą materiały długie, taki mam plan, aby materiały były nawet godzinne, ym, ponieważ też długie materiały to jest też całkowicie inna jakość i wartość.
Także jak najbardziej długie materiały bym planował. Poza tym ym, planuję też, jeśli chodzi o stronę filmową, troszkę ją rozbudować, aby pojawiały się prezentacje. Planuję też zrobić analizy filmografii danych aktorów i ja mam coś takiego, że oglądam z aktorami filmy wszystkie, czyli z danym aktorem oglądam wszystkie filmy, robię coś takiego i nie będę na razie jeszcze mówił, z kim będą takie, takie filmiki, takie analizy, o jakich aktorach, ale, ale takie coś będzie. Prawdopodobnie będą to dłuższe filmiki. Na pewno w przyszłości, gdzieś nie wiem kiedy, pojawią się o, prawdopodobnie jakieś inne osoby też na kanale. To jest akurat w dalszej perspektywie, nie planuję tego jeszcze teraz, ale w dalszej perspektywie najprawdopodobniej takie coś się pojawi, że jakieś inne osoby będą się pojawiać na tym kanale. Byłoby super. Jeżeli ktoś chciałby cokolwiek ze mną stworzyć, jestem jak najbardziej otwarty. Więc tak to wygląda. Więc tak wygląda przyszłość, przyszłość tego kanału. Powiem też szczerze, że mówię rzeczy luźne, ponieważ też dokładnie nie wiem, co będzie, kiedy będzie i tak dalej. Najprawdopodobniej filmiki w dalszym ciągu będą wstawiane codziennie, tak jak są wstawiane codziennie dotychczas od przeszło osiemdziesięciu już dni. Oglądalność. Punkt czwarty. Yy, oglądalność jest yy, żadna. Oglądalność jest znikoma. Ogląda mnie obecnie, wydaje mi się, regularnie kilka osób, z tego co zdążyłem zaobserwować. Um, muszę powiedzieć ważną rzecz, że nie promuję, nie reklamuję nigdzie moich filmów. To jest jednak, to jest jeden z moich planów, aby coś takiego zrobić. Jeszcze tego nie zrobiłem. Zrobię to, będę reklamował, promował te filmy, aby zyskały szybciej większą oglądalność. Także takie coś na pewno będę robił. Nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, ponieważ też muszę zaznaczyć, że dla mnie priorytetem jest tworzenie filmów, a nie cokolwiek innego, czyli nie oglądalność, nie reklamowanie i różne inne rzeczy, jakie można sobie wyobrazić. To mnie to nie interesuje. Mnie interesuje tworzenie tych filmów, tworzenie, nagrywanie, wstawianie. Okej. Działanie ostatecznie.
Więc tak to wygląda. Poza tym mogę jeszcze podzielić się z Wami inną rzeczą, czyli innymi materiałami, które tworzę. Inne materiały, które tworzę, to są materiały na chwilę obecną, które można znaleźć na mojej stronie dominik wald kropka p l. Tam są moje e-booki, które napisałem, tam jest mój darmowy kurs, który rozdaję. Także jak najbardziej zachęcam Cię do tego, aby te wszystkie rzeczy pobrać i się z nimi zaznajomić. Są to krótkie rzeczy, można to wszystko załatwić szybko. Poza tym prowadzę jeszcze Instagrama, tam wstawiam od czasu do czasu jakieś różne rzeczy. Mam też konto na TikToku, na którego wrzucam yy, fragmenty również moich filmów. Poza tym myślę, że to chyba tyle. Yy, wstawiam też, mam też kanał kolejowy, to jest zupełnie inna tematyka, także nawet tego bym nie łączył oczywiście w żaden sposób z tym kanałem, ale mam również kanał kolejowy, gdzie wstawiam filmy dotyczące tematyki kolei przemysłowej. I też jest taka strona kolej piaskowa kropka p l i ja tam umieszczam swoje fotografie kolei przemysłowej. Także też jest coś takiego, co robię. Tak czy siak, jeśli chodzi o inne moje materiały, to tak właśnie wygląda sytuacja, czyli poza kanałem YouTube jest moja strona dominik wald kropka p l, na której pojawiają się różne moje rzeczy, które tworzę i będzie ich więcej. Poza tym prowadzę Instagrama i mam jeszcze strefę kolejową. Także, no cóż, myślę, że na razie to tyle. To jest mój setny film, dlatego jest to film podsumowujący. Nie jest to film, yy, merytoryczny, tylko jest to bardziej film, powiedziałbym, techniczny. Także no cóż, no nie będę przyciągał tego filmiku. Chciałem Ci powiedzieć kilka takich rzeczy podsumowujących i nie ma co się zatrzymywać, trzeba lecieć dalej z tym wszystkim. Także najprawdopodobniej już jutro będzie kolejny film na kanale, nie mam pojęcia jaki, zobaczymy. Także na razie to tyle, do zobaczenia w kolejnym filmie.